Mamę, przecież ci już mówiłem, <laughs> jestem w New Yorku. Nie, nie we Fromborku, tylko w New Yorku, czyli jak oni to mówią, Big Apple. To jest dopiero miasto, mamy, czyli jak oni mówią, city. A taksówki, taksówki dwa razy większe od Trabantów. Co ja mówię dwa? Cztery razy większe. A po ulicy, mamy, chodzą Żydzi z pejsami i w hałatach i nikt się temu nie dziwi. Co z moimi skrzypcami? Zastawiłem w lombardzie. Pewnie, że ćwiczę. W takim miejscu, co się nazywa Avenue. Nie martw się o mnie, dam sobie radę. Bądź zdrowa i ucałuj tatę. Halo? Halo? Maestro IDISZ MONIA, onegdaj Bóg w symfoniach. Dziś gości wita w progach kawiarni Eweny. Garnitur choć znoszony, na miarę ma skrojony. W portfelu starym zmięty banknot tkwi. Maestro IDISZ MONIA na posiwiałych skroniach. Kapelusz z rondem nosi żydowski Don Juan. To nic, że zawierucha, wiatr obcy chłodem dmucha. To refren Monia śpiewa wciąż ten sam. Witamy gości, wejdźcie tu, Monia prosi. Dla miłych gości sam maestro dziś gra. Stolik na prawo, siądźcie tu, bijcie brawo. Monia niedumny bierze, ile kto da. No wejdź pan na chwilę, po co wahać się tyle? Zaproś swą damę na szampana lub dwa. Potem jej czule słówka mów i w ogóle. No a grajkowi daj pan, ile pan ma,
ile ma.
Maestro IDISZ MONIA skrzypeczki chwyta w dłonie i milknie gwar kawiarni przy Piątej Avenue.
Bo znowu jak w symfoniach swe struny pieści Monia melodią, którą płyną jego sny. Graj, maestro Monia, my znowu na peronie. Znów drogę ruszać pora, pogania wieczny czas. A kiedy już w wagonie wspomnimy mistrza Monię i refren, którym zawsze witał nas.
Witamy gości, wejdźcie tu,
Monia prosi, dla miłych gości sam maestro dziś gra. Stolik na siądźcie tu, bijcie brawo.
prawo,
Monia niedumny ile kto da.
bierze, No wejdź pan na chwilę, po co wahać się tyle?
Zaproś swą damę na szampana lub dwa. Potem jej słówka mów
czule i w ogóle. No a grajkowi
daj pan, ile pan
ma, ile ma, ile ma, ile ma.